Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Coco i kolejny odcinek Wyzwania Dziesięcioleci, który będzie obfitował w różne rodzinne uroczystości, jak tytuł wskazuje, kochani. Dzisiaj odbędzie się ślub, dlatego na początku ładnie nakryjemy do stołu. Widzę, że Jody, moi drodzy, wstała, więc ona nakarmi piersią Graysona, pokołysze, poprzytula, może z nim także porozmawiać. Jak już wspomniałam, moi drodzy, dzisiaj odbędzie się ślub, wiadomo kogo, Filipy i Warwicka, ale także pewni panowie Hawthornowie będą obchodzić swoje urodziny, a mianowicie będzie obchodził Jake, Theo i najmłodsza latorośl Hawthornów, czyli Grayson, przy czym tego ostatniego postarzę poza kamerą, jak to zwykle robię z niemowlakami. Dobrze, mamo, chciałabym, żebyś przede wszystkim, mam nadzieję, że możesz, żebyś nam przygotowała bukiet dla panny młodej. Kochani, muszę wam powiedzieć, że ten odcinek nagrywam po raz szósty. Mam jakieś dziwne y, problemy z ślubami, tak, dobrze słyszycie, y, ze ślubami, ponieważ przerywa już, y, możesz to wyrzucić, y, moja droga, ponieważ przerywa bez przerwy taka interakcja, co się dzieje, co się dzieje, co się dzieje. Do szału mnie to doprowadza. Zresztą nie tylko ze ślubami, bo z urodzinami też i to trwa tak długo, że mówię nie. Mój drogi, wiesz co, może tak, poprawiłbyś humor Jake'owi, porozmawiał o pokoju na świecie, a właśnie, jeżeli chodzi o pokój na świecie. Kochani, trwa nadal druga wojna światowa, no i jak wiecie, może być to, Jake zmienia dzisiaj grupę wiekową, stanie się młodym dorosłym i nie wiadomo, kiedy wojsko się o niego upomni. Jody, chciałabym, żebyś upiekła białe ciasto, a ty, kochana, idź na górę i tak, ponieważ wyrzucałaś śmieci, sprzątałaś, umyjesz rączki, umyjesz zęby, skorzystasz i dzisiaj jesteś rozpieszczana, weźmiesz kąpiel w bąbelkach. Misie, gdzie ty jesteś? Tutaj mi siedzisz. Chciałabym, żebyś zmienił strój. O nie, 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 wiesz co? A może zresztą już być gotowy.
Pójdziesz na dół sobie przede wszystkim skorzystać i na górę pograsz sobie w szachy. Jak widzicie, ich potrzeby są naprawdę dobre, ponieważ nie było mnie przez jakiś czas u mojej rodzinki, ponieważ musiałam ogarnąć kilka rodzinek simowych. Zajęło mi to niestety więcej czasu niż planowałam. Bardzo Ci dziękuję. Chciałabym, żebyś schowała do wyposażenia i oczywiście zaniesiemy go. Jody, kochana, dziękuję Ci. Dodamy weselną figurkę, idź sobie skorzystać. No i mamusia teraz przyniosła bukiet dla panny młodej i chciałabym, żebyś upiekła tort, bo niestety na pewno porwie mi kawałek, jak będziemy kroić tort weselny, więc musimy mieć także torcik drugi dla chłopaków. Mhm. Słuchajcie, drodzy panowie, chciałabym, żebyście stąd wyszli. Przede wszystkim ubierzcie się. Może być to. Mhm. To. Ja sobie dodam was do grupy i chciałabym, żebyście zeszli na dół i przygotowali salon na dzisiejszą uroczystość. Jak widzicie, kochani, dzisiaj odbędzie się pośpieszny ślub Warwicka i Filipy. Nie ma ku temu żadnej powodu, oprócz tego, że zarówno Griffin, jak i Warwick otrzymali... Czemu jesteś smutna? Mhm. Otrzymali pewne zadanie. Dziękuję Ci, moja droga. Dodaj świeczki urodzinowe. Otrzymali pewne zadanie. Jak widzicie, naszego Griffina nie ma, a Warwick, no, musi do niego jak najszybciej dołączyć. Moja kochana, chciałabym, żebyś objęła córkę, a ty idź przewinąć synka, chociaż nie ma brudnych ładunków tutaj przygotowane dla nas. Porozmawiamy, poprzytulamy z nim, możesz porobić głupie miny. A wy, moje panienki, zaraz wam też powiem, czemu ona jest smutna.
Chciałabym, żebyś przede wszystkim przeprowadziła ożywioną, osobistą rozmowę, a Alice, moi kochani, jest smutna, ponieważ śmierć zabrała jej siostrzenicę Suzannę Saint John, która no już była mężatką, bo wyszła za mąż. Ma, jak mnie pamięć nie myli, córkę, córka i mąż żyją, natomiast Suzannie się umarło. Porozmawiamy z dzieckiem jeszcze o wykwintnym gotowaniu. Takie, wiecie, rady damy jej przedślubne. Tak, pannie kochani rozmawiają, panowie już salon przygotowali. Mam nadzieję, że teraz bez żadnych niespodzianek i przeszkód uda mi się wszystko tutaj zrealizować. Ty idź tutaj sobie skorzystać. Natomiast y, chciałabym, żeby pan młody także poszedł na górę i się pomaleńku zaczął przygotowywać do swojego y, ślubu. Jody, widzę, że ty jesteś głodna. Może zjedz sobie, nie bananka, nie, bo mamy go tylko jednego, dodamy sobie go do ulubiony. Zjedz dwa jabłka, dwie papryczki. O. Drogie panie, wskakuj, Filipo, w suknię ślubną. Mamusie także już... Nie, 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 zły strój. <laughs> Przebiorę. To będzie to. Także możesz już się elegancko ubrać. Niech będzie to. No i pomału będziemy się zbierać na tą wielką uroczystość. Możesz podejść tu. Ty też. W ogóle moglibyście ze sobą porozmawiać. Pan młody, jak skończy, to zaraz zejdzie. O! Ustawiam ich, kochani, tutaj, bo mam taką cichą nadzieję, że państwo młodzi spokojnie mi wówczas wezmą ten cichy ślub. Ty się ubierzesz w mundur. Mamusia także sobie tutaj stanie. No a pan młody, kochani, jak jest na dworze pochmurno i ciepło, stanie sobie tutaj. No i czekamy, kochani, jeszcze na pannę młodą. Powiedzmy, że ona pudruje swój śliczny nosek.
Co to jest? Co znowu spłonęło? <clears throat> Wiesz co? Wyrzuć mi, mały. A ty się ustaw odpowiednio. No, ja wiem. <laughs> No i proszę, co się dzieje, co się dzieje. Ojej, to jest przerażające. Powiem wam, tyle razy już nagrywam. Nie baw się! Pomyłka. <laughs> Tylko chciałabym, żebyś mi to wyrzucił. No, wyrzuć, kochane dziecko. O, w końcu. Mamusce widzę, że chce się sikać. Niech pójdzie, ma blisko, a drogie dziecko wyrzuci. Już, dobra. No to kochani, panna młoda. Nie, nie, słuchajcie, muszę to zrobić za niego, bo klimat mi psuje. Mam nadzieję, że tutaj nie będzie przeszkadzał. No to co? Bierzemy ten ślub. Trzymajcie w kciuki, żeby się udało. Nie. No nie. I co? O, weź cichy ślub. No, są już objęcia. I hej, chwilkę, chyba się udało. Raczej nie. No dobrze, kochani, kolejne podejście. I moment, coś się dzieje. <laughs> Spokojnie, spokojnie. Chyba, chyba się udało. Co oni są tacy nieśmiali? Dobra, kochani, odbywa się ślub w końcu. Się doczekałam. No, wymiana obrączek. Szybko, bo się zaraz rozmyślicie. Jest! Ojeju, ale ulga. No słuchajcie, jak on takie wydibasy robił, to mi się aż gorąco zrobiło. Kochani, przedstawiam wam Filipę i Warwicka Hunterów. Jak widzieliście, był buziak, pogładź ją po policzku. No i myślę, patrzcie, jak oni są tutaj ściśnięci jak sardynki. Możemy sobie podejść tu.
Do kuchnio-jadalni. Tak, chodźcie, chodźcie. Dobrze, kochana, chciałabym, żebyś teraz pokroiła tort weselny. No i? Dobrze, częstujemy się i brawo! <laughs> No i właśnie. Interakcja, co się dzieje, co się dzieje. Ale mnie to irytuje, ale mnie to irytuje. Jak wiecie, jak się tego pozbyć, to napiszcie. Bardzo was proszę o jakieś rady. Spróbujemy wypowiedzieć przez Jake'a życzenie. Mam nadzieję, że się uda. Ty, kochany, może sobie wziąć kawałeczek. Nie, chyba się nie uda. Będę musiała poczekać, jak oni zjedzą. Wypowiedz życzenie. Podejście numer dwa. Dobra, dmuchamy, dmuchamy, ale czy się uda? Zmieni nam grupę? Tak, zmieni, kochani, grupę wiekową. Brawo dla nas. I chciałabym, żeby nasz Jake, kochani, gdzie to jest, był żądny przygód. Dziękuję bardzo. Dodaj świeczki urodzinowe. Tak, kolejny twój syn dorósł. No i teraz twój najmłodszy syn także wypowie życzenie. Proszę, wypowiadaj, zaraz zjecie. sto lat. Zastanów się dobrze, czego sobie życzysz. I akcja! Oby się udało, oby się udało. Jeszcze raz spróbuj. Jest! Udało się, jaka jestem szczęśliwa, bo jak przed chwilką, kochani, nagrywałam, to o tej godzinie czasu oczywiście simowego jeszcze były próby ślubu. Jeżeli chodzi o Teo, moi kochani, to chciałabym, żeby on chciał zostać słynnym pisarzem, no i jego kolejną cechą będzie, że będzie kreatywny. Dobrze, ja uciekam do kasa i zaraz do Was wracam. Dobrze, Teo, kochani, został już przebrany. Oto i on, proszę. Tak wygląda w swoim stroju oficjalnym. Przy okazji zmieniłam już nazwisko naszej Filipie. No dobrze, jemy torcik, kochani. Właściwie powinnam powiedzieć, jemy torciki.
Yy, moja kochana Jody, bo widzę, że współdzielony smutek i brak rodziny. Yy, może powinnyśmy, no nie wiem, wy, tak, wy takie dobre kontakty nie macie. Poslebiamy jej, pochwalimy jej strój, poprawimy humor. Yy, moja kochana, chciałabym, żebyś pochwaliła szczerze zięcia. Powiem jakiś dowcip. Jake, bo ty już jesteś dorosłym simem, tak jak wspomniałam, albo nie wspomniałam, nie pamiętam, bo tak się stresowałam tym ślubem, żeby w końcu mi się udało. To, kochani, nie wiadomo, kiedy wojsko upomni się o naszego Jake'a. Podejrzewam, że już niebawem. Jak już wspomniałam, nasz Warwick odejdzie stąd rano po nocy poślubnej z naszą Filipką, ponieważ musi dołączyć do naszego Griffina, który, jak już wspomniałam, wyruszył w misję przydzieloną i jemu, i właśnie Warwickowi przez naszego pamiętnego generała Austina. Możemy opowiedzieć śmieszną historię. Mój drogi, weź sobie porcję. Ja wcale się nie dziwię, że ty jesteś głodny, bo ty nie robisz to, co ja chcę. Może siostrę objąć czule, popraw humor, no i znowu co się dzieje, co się dzieje. Błagam was, powiedzcie mi, jak mam się tego pozbyć. <laughs> Bo mam dosyć tej interakcji. Naprawdę mam ją dosyć. Myślę, że państwo młodzi nie będziemy tracić. O, ty jesteś głodny! Weź sobie kawałek. No weź. Wcinaj. No, musi się pośpieszyć, bo zaraz mi Grayson wyskoczy z łóżeczka. A no właśnie, kochani, jeżeli chodzi o Graysona, to przeniosłam go na razie do tego pokoju. Tutaj dzisiaj będzie spała nasza Jody. Oddała na noc poślubną Filipie i Warwickowi swoją sypialnię. Niech mają trochę okazję się z sobą nacieszyć. Możesz, jak już nie chcesz jeść, dobra, mój drogi, nie chcesz jeść, okej. Trudno. To może zjedz sobie tego banana, co? Żebyś mi z głodu nie padł. Moje panie, ja tak myślę, że już to odłożymy. Sobie łypnę, czy babcia coś potrzebuje. Tak, skorzystać, niech sobie skorzysta.
Ty też i potrzebujesz kąpieli, więc idź sobie skorzystać i się wykąpać. No nie, no nie. Tutaj głód. Nie rozmawiaj, nie przeszkadzaj im. Weź sobie porcję, a ty już możesz iść pomaleńku spać. No właśnie, tak, tak, tak. Wymknijmy się, kochanie, na górę, co pochwali strój. Okaż czułość i, kochani, pos- nie w krzakach! <laughs> Postaramy się oczywiście o maleństwo w łóżku. No, a ty zajadaj, zajadaj. Ale ona oczywiście musi sobie klapnąć, nie? Jak żeby inaczej. Wcinaj! Teo! Idź sobie może... U... O! Idź nakarmić krowę. I trzeba się małym zająć. Zmień mu brudną pieluchę. No i kochani, Grayson nam wyskoczył i schował się pod łóżkiem. Patrzcie. <laughs> Zaraz brzdąca muszę przebrać. Popraw mu humor. No tak, najpierw musimy wybrać mu cechę. Myślę, że zrobimy, że on będzie ciekawy świata. Popraw humor i opowiedz mu śmieszną historię. Teo, czy ty w końcu zjadłeś? Nie zjadłeś? Weź sobie talerz i nakarm krowę. A my jeszcze raz kliknę. Pocałuj żonę z pasją i postarajcie się o dziecko. Jeju, jak oni nie wiedzą, co mają robić. Podejdź tu. Muszę go jakoś wyciągnąć z tej jadalni. Patrz, która jest godzina. Nakarm i możesz mi... Czekajcie, czekajcie. No, idź. Idź. To lewituje. Dobra, to dam ci to do wyposażenia. E, nakarm i wcinaj. O, w końcu się udało. W końcu, kochani, e, zajarzył, co ma e, zrobić. No i znowu coś się dzieje, ale jest buziak, ja to rozumiem. O, proszę.
To jest twoja żona, kochanie, nie musisz ją tak bardzo przekonywać. Dalej, dalej, patrzcie, która jest godzina. <laughs> Ale się ucieszyła. Dobrze, my idziemy na górę. Kochani, Graysona przebiorę już poza kamerą. Zobaczycie go później, jak będzie wyglądał. Teraz odbywa się noc poślubna naszej Filipy i Warwicka, a ja już się z wami będę żegnała. Mam nadzieję, że ten zwariowany odcinek wam się podobał. Serdecznie was zapraszam do oglądania kolejnych odcinków z tej serii. Pa, pa!